Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest Paweł Kowal, poseł Koalicji Obywatelskiej, wiceszef Komisji Spraw Zagranicznych i członek Komisji Zdrowia. Witam, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, mamy protest pracowników ochrony zdrowia, Białe Miasteczko przed kancelarią premiera. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że został powołany nowy wiceminister zdrowia, który ma odpowiadać za dialog społeczny. Czy to jest rozwiązanie problemu? Czy pomoże <laughs> powołanie nowego ministra w rozwiązaniu problemów ochrony zdrowia?
Można powiedzieć, że za komuny to jak był protest, to przynajmniej pierwszego sekretarza zmieniali, <laughs> a tutaj wiceministra. To trochę słaba reakcja rządu jak na poważną sytuację w ochronie zdrowia. Rząd nie skorzystał z okazji, jaką była pandemia. Pandemia dawała możliwość zmienić dużo. Widzieliśmy lekarzy, którzy bardzo ofiarnie pracowali, którzy pokazali, co to znaczy etos lekarza. Były próby odpowiedzi na to w postaci dodatkowych pieniędzy dla lekarzy. Jak trzeba było zagłosować, to władza nie chciała tych pieniędzy, dała je tylko częściowo, tylko niektórym. A przecież chodziło o pielęgniarzy, pielęgniarki, lekarki, lekarzy, różne służby medyczne. Była propozycja przygotowana przez moje środowisko, mojego think tanku, z którym współpracuję, z którego jestem częścią, Medyczna Racja Stanu. Myśmy przygotowali taki projekt ustawy My Solidarni, który był skierowany z grupą Praca. To są takie dwa środowiska, z którymi ja pracuję. Opracowaliśmy, Grupa Praca, właściwie całą ustawę. I też się nie dało. Nic się nie dało zrobić w kierunku środowiska medyków i mamy w tej chwili uzasadniony protest. Dlatego
Znaczy, na razie mam taką sytuację, że politycy wykorzystali tą pandemię i to, co się działo w pandemii, do tego, żeby zaatakować medyków. Mówią o tym, że wykazywali się niewystarczającym zaangażowaniem w czasie pandemii. Prawicowi publicyści podkreślają, że właśnie ze względu na to, jak lekarze zachowywali się w trakcie pandemii, nie cieszą się dzisiaj jakby poparciem i zaufaniem, sympatią w społeczeństwie. Więc raczej gra idzie w taką stronę, żeby jeszcze zniechęcić do tego środowiska, taki atak przyprzeć na środowisko.
nie sądzę, żeby się udało władzy. Oczywiście oni rządzą, w ogóle metoda rządzenia tej ekipy polega na dzieleniu społeczeństwa, na szczuciu na niektóre grupy społeczne. Dzisiaj tą grupą społeczną są medycy, ale ludzie mają swój rozum, widzieli zachowanie medyków, bo nie mówię tylko o lekarkach i lekarzach, mówię także o pielęgniarzach, o pielęgniarkach, o służbach pomocniczych, o tych, którzy spowodowali, że szpitale nie stanęły, że mogliśmy mieć zaufanie do lekarzy, że lekarze byli w stanie zbudować jakby alternatywny system niemalże ochrony zdrowia. To było coś wielkiego i coś, co budowało ludzi. I myślę, że tym się wyróżnialiśmy, mimo tego, że służba zdrowia w Polsce jest niedoinwestowana. Że to był jakiś taki ostatni moment, kiedy etos inteligenta, polskiego lekarza, służby zdrowia, kiedy to zadziałało wszystko. A teraz jest moment na nowe rozdanie w medycynie.
Panie pośle,
Znaczy
pan się nie kojarzy pewnie większości naszych słuchaczy właśnie ze sprawami ochrony zdrowia. Zajmuje się pan sprawami zagranicznymi, ale w tej kadencji działa pan w Komisji Zdrowia. Czy komisja w ogóle, czy Sejm ma w ogóle jakieś takie szersze pojęcie na temat sytuacji w tej dziedzinie, na temat tego, jak wygląda zadłużenie szpitali, ilu brakuje nam medyków w placówkach publicznych, ilu będzie brakowało ich w najbliższych latach, kiedy ci, którzy już są blisko wieku emerytalnego, odejdą na emerytury, bo tutaj rosną nam nowe jakby takie pola problemów.
Ale nie idźmy taką drogą, że służbą zdrowia czy medycyną musi zajmować tylko lekarz albo ktoś, kto się tym całe życie zajmował.
Mhm.
My od 5-6 lat właśnie tworzymy to środowisko medycznej racji stanu i myślę, że jak dla polityka to dużo mi to dało, żeby powiedzieć, co można dzisiaj zrobić. Że jednak jest dzisiaj moment, kiedy trzeba zainwestować kiedy to jest po prostu kwestia bezpieczeństwa narodowego. Kiedy jeżeli nie chcemy wydawać na leczenie, to musimy zainwestować w profilaktykę. Stąd pomysł, żeby już na poziomie szkoły uczyć o zdrowiu, żeby wprowadzić wreszcie tę godzinę dla zdrowia. Stąd był przecież z naszego środowiska, w którym ja pracuję społecznie, wyszedł pomysł na Fundusz Walki z Rakiem, który się zamienił w ten specjalny fundusz prezydencki. Jego trzeba zreformować. Nie da się zmienić w Polsce systemu opieki zdrowia bez dosypywania pieniędzy. Muszą tam się znaleźć pieniądze.
Czyli zwiększenie składki, to popierać.
To może być zwiększenie składki, mogą to być różne formy jeszcze ubezpieczeń dodatkowych. O tym można dyskutować. Ale jest jasne, że pieniądze na to muszą być, ponieważ każdy człowiek ma prawo do tego w nowoczesnym społeczeństwie, żeby czuć się zaopiekowanym, kiedy już zachoruje, ale też ma prawo do dobrej profilaktyki. I już na etapie profilaktyki powinno się podjąć działania. Rząd tego nie umie, nie rozumie, nie da się z nimi o tym rozmawiać. Jestem absolutnie rozgoryczony, obserwując działania rządu, jeśli chodzi o...
Czyli nie macie tej informacji, bo nie odpowiedział pan na moje pytanie. Czy właściwie opozycja ma jakiś ogląd ogólnej sytuacji w służbie zdrowia? Czy w ogóle wiecie, co tam się dzieje? Czy to jest takie jakieś...
Znaczy ja statystyki oczywiście w głowie nie mam. My możemy zapytać, ja piszę w tej sprawie interpelację, dość często zwołujemy nadzwyczajne posiedzenia Komisji Zdrowia. To wszystko jest, ale to nie chodzi o to, żeby podać miliony cyferek teraz.
Mhm.
To chodzi o to, żeby powiedzieć, co się stało. Bo polityk nie jest od tego, żeby się chwalić wiedzą. Polityk jest od tego, żeby przede wszystkim powiedzieć, że wie, co trzeba zrobić. I mam wrażenie, że my wiemy, co trzeba zrobić, że środowiska medyków wiedzą, co trzeba zrobić, że są pewne rozwiązania przetestowane na świecie, tak jak Fundusz Walki z Rakiem, który tutaj wspomniałem, że wiadomo mniej więcej, jaka powinna być sieć szpitali, że te wszystkie pytania są rozwiązane, tylko że rząd nie jest w stanie dzisiaj zająć się poważnie ochroną zdrowia w sytuacji, kiedy wydał pieniądze na inne, często niepotrzebne cele.
No właśnie, to jeżeli mówi pan o wydawaniu pieniędzy, czy w tej sytuacji, kiedy protestuje właśnie służba zdrowia, ale też protestują policjanci, inni pracownicy budżetówki, czy dobrym pomysłem było w tej sytuacji podnoszenie wynagrodzeń dla polityków?
Ja zawsze mówię, że nigdy nie podwyższać dla siebie. Sam jestem posłem społecznym, nie zarabiam, z wyjątkiem diety, która jest obowiązkowa, jej się zrzec nie można, ale nie zarabiam pensji, nie jestem zatrudniony w Sejmie. Uważam, że dla polityków najlepiej, jeżeli trochę swojej aktywności umieszczą, pozostaną jakby zawodowo czynni, trochę więcej wiedzą o życiu dzięki temu, a jeżeli jest konieczność podwyżek, tak, ale nigdy dla siebie, czyli zawsze dla następnej kadencji. Moje stanowisko się tutaj nie zmienia.
Ale rok temu, tutaj mam taką karteczkę, głosował pan za podwyżkami już od tej kadencji.
No.
Tu jest takim kółeczkiem zaznaczone, to kółeczko to pan, panie pośle.
Tak. Ale ja się tego nie wstydzę.
Co się zmieniło od tego czasu, że wtedy uważał pan, że należy zagłosować za podwyżkami?
Uważałem, że mogę to zrobić, dlatego że miałem poczucie, że nie robię tego dla siebie, ponieważ byłem posłem społecznym, uważałem, że tak jest sprawiedliwie. Posłuchałem, co ludzie w tej sprawie mówią. Uważam, że nie można tego robić nie tylko dla siebie. Ja tutaj byłem czysty kompletnie, nie dla siebie tą podwyżkę głosowałem, ale też trzeba to robić od następnej kadencji i to jest najlepsze rozwiązanie.
Okej, czyli zmienił pan zdanie, dlatego że posłuchał pan wyborców, tak? I że wsłuchał się pan...
Słuchałem tego, co ludzie mówili. To nie ma w tym, to ja nie mam obowiązku tkwić przy swoim zdaniu, jeżeli się w jakiejś sprawie pomylę, czy mam inne zdanie. Na pewno politycy powinni mieć odpowiednie instrumenty, żeby pracować. Na pewno Sejm, jeżeli pani mnie pyta o Sejm, powinien być lepiej uposażony, żeby wykonywać swoje konstytucyjne obowiązki. Dzisiaj poseł jest wobec wiceministra słabiakiem. Powinni posłowie mieć dobrze profesjonalne biura właśnie w tych celach, o których pani mówi. Tylko dzisiaj nie jest czas na tę debatę i tę debatę trzeba poprowadzić w sposób mądry. W sposób mądry, tak dzisiaj sądzę, to jest, jeśli podwyżki, to uzależnić od jakiegoś obiektywnego współczynnika od następnej kadencji. Będę za wtedy.
Okej, bardzo to chwalebne, że pan dba o nasz budżet, ale jeszcze muszę panu przerwać na chwileczkę.
To nie jest tutaj kwestia budżetu, bo też żebyśmy nie byli populistami, bo to nie są jakieś wielkie pieniądze w skali budżetu. To jest kwestia symboliki, naszego podejścia, naszej postawy. W obecnej sytuacji taka powinna być nasza postawa.
Panie pośle, w tej chwili muszę na chwileczkę przerwać. Przenosimy się do internetu i na dalszy ciąg rozmowy zapraszamy do RMF24, na strony internetowe rmf24.pl i interia.pl. I pytam w takim razie pana posła dalej o te sprawy związane z finansami. Powiedziałam, że to chwalebne, że pan dba o nasze finanse, ale niedawno było głośno o panu, pisał Fakt. I to no, podawał pana przykład jako jednego z tych posłów, którzy bardzo właśnie dużo wydają z publicznych pieniędzy. Był pan tym posłem, który wydał najwięcej na przejazdy taksówkami w 2019 i 2020 roku.
Czy w tym roku się coś zmieniło?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Ja nie korzystam z limuzyn sejmowych jak wielu posłów. Po prostu przyjąłem taką zasadę, że nie korzystam z tych eleganckich przejazdów. Nie korzystam też z żadnych ryczałtów, które są znacznie wyższe. Nie korzystam z ryczałtów na benzynę. Także moje wydatki, gdyby je rzetelnie podliczyć, czyli gdyby wziąć pod uwagę wszystkie, byłyby pewnie jedne z mniejszych.
Okej, czyli po prostu pomniejszone o wydatki na prywatne powinny zostać.
Bo posłowie mają prawo albo korzystać z ryczałtu, który jest wyższy niż koszty taksówek, i do tego mają prawo korzystać z limuzyn sejmowych. Ja nie korzystam ani z tego, ani z tego. Uznałem, że w pandemii trzeba te pieniądze dać taksówkarzom w Warszawie czy Krakowie, tam gdzie się najczęściej poruszam.
Czy niesłusznie został pan obsmarowany?
A niesłusznie, niesłusznie, to jest po prostu prawda, tylko że kontekst był zły, więc dobrze, że mnie pani o to pyta, bo szczerze <laughs> mówiąc jest pani pierwsza, która mnie o to zapytała. Czekałem, aż mnie wreszcie ktoś o to zapyta, żeby to wyjaśnić. Więc na przyszłość informuję,
Okej, to cieszę się, że na nas padł.
posłowie mają prawo ze kosztów biura pieniądze przeznaczyć na ryczałt samochodowy, wtedy się z tego nie rozliczają. Jest takie prawo, każdy, kto chce, może skorzystać. Jest też prawo korzystania z limuzyn. Ja nie korzystam ani z tego, ani z tego. Może czas zacząć, żeby ludzi nie denerwować, <laughs> ale i dlatego wybrałem, proszę bardzo, niech taksówkarze zarobią.
A jakie limuzyny mają do dyspozycji posłowie?
A nie mam zielonego pojęcia, bo szczerze mówiąc, do dzisiaj nie jechałem ani razu.
Okej.
Jutro mogę spróbować dla pani i pani opowiem. Jutro zamówię.
No dobrze, mówi pan o tym, że posłowie powinni być dobrze wynagradzani, politycy powinni być dobrze wynagradzani, bo też zajrzałam do pana oświadczenia majątkowego i w swoich dochodach wymienia pan aż 18 pozycji, właśnie oprócz wynagrodzenia dla posłów, między innymi 117 tysięcy złotych, które zarobił pan jako ekspert Muzeum Powstania Warszawskiego, 140 tysięcy złotych z wykładów. I nie wiedziałam, to muszę dlatego, dlaczego to wymieniam, bo muszę zapytać pana, to mnie bardzo zaintrygowało.
Bo jestem strasznym szczególarzem i wszystko dokładnie.
Nie wiedziałam, że pan poseł też sprawdza się w biznesie. 74 zł za zasiadanie w Radzie Nadzorczej spółki produkującej związki chromu i fosforu. Co robi poseł w takiej spółce?
A to od dawna to jest spółka, tylko nie chcę jej tutaj reklamować, żeby nie było, że robimy jakiś product placement.
Nie, ja też właśnie nie wymieniam nazwy. Okay.
To jest spółka, która po prostu korzysta w dużym stopniu z surowców ze wschodu, także to nie jest jakaś nowa rzecz, to już trwa wiele lat, współpracuję z tą spółką, pomagając jej w kontaktach na wschodzie.
Aha, czyli nie od strony...
To jest związane ściśle z moją zawodowym zainteresowaniem, z którym mnie wszyscy kojarzą.
A, czyli kontakty zagraniczne pan wykorzystuje, nie znajomość biznesu, nie znajomość związków chromu i fosforu.
Tak, tak. Znaczy, wie pani, no trochę nie, chemikiem nie jestem, natomiast jak się zasiada w Radzie Nadzorczej prywatnej spółki, no to trzeba się też nauczyć trochę o biznesie, więc coś mogę i o biznesie powiedzieć, szczególnie, że parę razy w życiu prowadziłem swoją firmę.
<laughs>
No takie było moje życie, starałem się i takie jest, staram się nie żyć z polityki, tylko znajdować sobie zajęcie, gdzie mogę mieć normalny kontakt z rzeczywistością. Oprócz tego mam swoją firmę, która głównie zajmuje się pracami twórczymi, koncepcje muzeów, piszę teksty, piszę książki. No to jest całe moje życie. Teraz kończę książkę, też pani ją znajdzie w następnym oświadczeniu majątkowym. Natomiast faktycznie moje oświadczenia majątkowe w dużym...
Nie, to też ta działalność pana mnie nie zaskoczyła, działalność jeżeli chodzi o prawa autorskie i tak dalej, ale powiem szczerze, że w tym przypadku udało się panu mnie zaskoczyć, bo naprawdę nie spodziewałam się po panu, <laughs> że pan może być w Radzie Nadzorczej takiej spółki, ale...
One są bardzo... Nie ma nic dziwnego, nie ma nic dziwnego. My po prostu od dawna korzystamy z tego, żeby kupować surowce w kilku państwach na wschodzie i mieć, i dla nas kontakty zagraniczne są po prostu bardzo ważne i to jest taka moja działka.
Okej, wracając jeszcze na chwileczkę do spraw zagranicznych. Podobną retorykę jak w sprawie właśnie związanej z medykami, PiS również stosuje w wielu innych sprawach, między innymi w sprawach związanych z Unią Europejską. Ostatnio pan Marek Suski nazwał Unię okupantem brukselskim, zapowiedział, że będziemy z nim walczyć. Politycy Solidarnej Polski mówią też, że nasz bilans obecności w Unii jest ujemny, bilans finansowy. Pan marszałek Terlecki mówi o tym, że będzie trzeba podjąć jakieś bardziej radykalne kroki w stosunku do Unii. Jak pan do tego się odnosi? Co mógłby pan powiedzieć swoim byłym partyjnym kolegom?
Część z tych wypowiedzi jest takich, że zastanawiam się, czy na poważnie z nimi dyskutować, bo tak wczoraj podyskutowałem w jednym programie na temat wypowiedzi Marka Suskiego i potem parę osób do mnie napisało no, z takim pytaniem, czy w ogóle jest sens na poważnie się do tego odnosić. Nie wiem, czy jest sens, szczerze mówiąc. Oczywiście oni dzisiaj próbują rozhuśtać opinię publiczną w kierunku niechęci do Unii Europejskiej. Ale nie są w stanie tego zrobić, bo każde kolejne badanie pokazuje, że Polacy są za Unią Europejską, za przynależnością do Unii. No to ja mam taki dla nich prosty pomysł, mówię to w swoim imieniu, żeby nie było, że to jest stanowisko Koalicji Obywatelskiej. No to zrób ta referendum. Jak im się Unia Europejska nie podoba, niech zrobią referendum, to je przegrają dzisiaj. Sromotnie. Dlatego, że Polacy nie są gotowi na zabawy pod tytułem wychodzimy z Unii Europejskiej. I chwała Bogu, to świadczy o mądrości Polaków.
Dzisiaj w porannym programie RMF-u pan poseł Cymański.
Bo co ja będę tłumaczył Suskiemu, na czym polega przynależność do Unii Europejskiej, albo człowiekowi, który był moim profesorem i którego zawsze szanowałem i staram się go jako człowieka szanować, nie ma z tym problemu, ale jego poglądy mnie przerażają chwilami. Mówię o Ryszardzie Terleckim. No co ja będę im tłumaczył? Podstawowe rzeczy. Jak na przykład człowiek, historyk dobrze wykształcony, profesor historii, można poważnie brać, nie wiem, zestawienie typu <laughs> okupacja niemiecka czy sowiecka i Unia Europejska. I w ogóle dlaczego ja muszę na to poważnie odpowiadać?
No, być może dlatego, że na przykład znaczna część opinii publicznej, aż 43% badanych przez Kantara w takim badaniu dla TVN-u, Boi się, że ta retoryka może doprowadzić do tego, że jednak z tej Unii wyjdziemy, że to część posłów, oczywiście część posłów PiSu mówi, że to jest tylko takie gadanie, że dyskutujemy sobie z Unią i tak dalej, ale jest jednak realna obawa, że to może doprowadzić, przynajmniej 43% badanych uważa, że to może doprowadzić do tego, że z tej Unii kiedyś w końcu wyjdziemy.
A to inna sprawa, ja też się boję. To inna sprawa. Ja też się tego obawiam i wiem, jak zachodzą procesy społeczne. Wiem, że to nie jest z dnia na dzień, że to jest bardzo stopniowe. I wiem, że należy z tymi poglądami polemizować. Tylko jest też granica absurdu i szaleństwa w niektórych wypowiedziach, a moim zdaniem wypowiedź Marka Suskiego przekroczyła granicę absurdu i szaleństwa po prostu. Mogę jeszcze debatować z Ryszardem Terleckim, z tym, co on powiedział. Zresztą zdaje się, że się trochę wycofywał z tego, ale z tym, co opowiadał Marek Suski, nie mam zamiaru, dlatego że tam nie ma niczego, co by poważnie należało podnosić.
A z tymi, którzy mówią o tym, że nasz bilans przynależności do Unii pod względem finansowym jest negatywny, jeżeli chodzi o te nasze, znaczy te rezultaty dla naszej gospodarki i tak dalej?
Panie redaktor, każdy, kto ma do czynienia z pieniędzmi, kto właśnie prowadzi jakąś firmę, pytała mnie pani o to, kto ma do czynienia z biznesem, kto rozumie, jakie są ceny nieruchomości, jak się zmieniły, nie weźmie na poważnie tego typu dydymałów. Całe ostatnie 30 lat i okres przedakcesyjny, bo tam już były pewne elementy korzystne stowarzyszenia z Unią, to było de facto tak, to, co dzisiaj się nazywa stowarzyszeniem, a później pełna przynależność, to jest skok cywilizacyjny na miarę ostatnich kilkuset lat w Polsce. Jeżeli ktoś na poważnie traktuje swoją własną chociażby historię, ja pamiętam wieś, na której się wychowywałem pod Rzeszowem, pamiętam swój dom, swoje osiedle, pochodzę z bardzo biednego środowiska i widzę, jaka jest skala zmiany. To jest niesłychane zupełnie. Więc wmawianie ludziom rzeczy, które sami ludzie widzą, że wyglądają inaczej, nie ma najmniejszego sensu. Natomiast oczywiście
Tym elementem, jednym z tych elementów takich sposobów zniechęcania do Unii jest mówienie no, o tych właśnie, tym, jak nas Unia dociska, o tym, że teraz nie będzie chciała nam dać pieniędzy w związku z
czasem też komentatorzy nie potrafią tego wyjaśnić, bo pani redaktor, jeśli chodzi na przykład o sądy, no to to jest, bo jest jedna rzecz, to jest interes ludzi.
no właśnie, ale bo chciałam zapytać o...
Interes ludzi polega na tym, że jeżeli nie znajdą sprawiedliwości w sądzie, to mogą iść do sądu unijnego. Interes ludzi polega na tym, że jeśli mają biznes albo coś się im stanie za granicą, żeby mieli w pewnym takim podobnym standardzie jak u nas, mówię przede wszystkim o terytorium Unii, prawo do sądu. Jeżeli ktoś ma spółkę, firmę, ludzie tego tak na pierwszy rzut oka, chociaż wielu ludzi to rozumie, stąd zresztą <laughs> wynika poparcie dla Unii. Politycy tego nie rozumieją. Większość polityków siedzi w Sejmie, nie ma zielonego pojęcia o obrocie gospodarczym, o tym, że jak sobie zarejestrują firmę w jakimś państwie Unii Europejskiej, a tam ktoś będzie chciał zrobić to, co u nas, czyli przewrócić system sądowniczy, to w niego to w końcu uderzy, w tego, kto zainwestował. Czyli my musimy mieć pewne standardy, bo jesteśmy bardzo zintegrowani w Unii Europejskiej i akurat w interesie obywateli w 100% leży to, żeby pewien poziom standaryzacji, nie wszystkie szczegóły, ale pewien poziom standaryzacji wymiaru sprawiedliwości był. A politycy tego nie chcą, bo politycy, którzy rządzą, szczególnie ci, którzy dzisiaj rządzą, chcą wszystko kontrolować. I to jest proste pytanie, czy jesteśmy za interesem społecznym, interesem rozwoju państwa, czy jesteśmy za interesem grupy, która trzyma władzę.
Tak, ale tak jak powiedziałam, jedną właśnie z tych metod zniechęcania, czy jakąś taką próbą zniechęcania do Unii Europejskiej jest mówienie o tym, że Unia nam chce odebrać pieniądze, że właśnie w związku teraz z tym, że ze sporem o sądownictwo możemy zostać pozbawieni środków. Donald Tusk mówił o tym, że podejmujecie jakąś próbę rozmowy z, nie wiem, z Komisją Europejską, powiedział chyba tak szerzej jakoś z Unią, o jakichś warunkach, na których mielibyśmy dostać pieniądze poza rządem, w jakiś sposób, tak, żeby karać rząd, a nie karać społeczeństwa.
Nie chodzi o to, że poza rządem, tylko chodzi o to,
Jak to miałoby się odbyć? Na jakich warunkach to...
rząd to możemy my ukarać jako opozycja, po prostu wygrać wybory. I trzeba sobie zdać sprawę, nikt za nas tego jako opozycji nie zrobi. My to musimy zrobić. Ja dlatego...
No tak, ale zanim wygracie wybory, i co zrobić? Jak zrobić, żeby nie byli karani ludzie, żeby nie byli karani Polacy?
Sekundę, już mówię. Więc po pierwsze, jeśli chodzi o rząd, z rządem się rozprawiamy w wyborach i się rozprawimy. I już teraz jest czas na to, może w Sejmie to się wydarzy, trzeba próbować, żeby stworzyć większość choćby na rząd przejściowy, który doprowadzi do sprawiedliwych wyborów i tak dalej. Jeżeli chodzi o pieniądze, to są pieniądze, to są pieniądze w skali jakby drugiej budżetu Unii Europejskiej. Dostają je Włosi, Francuzi, dzisiaj już dane były, już w części je dostali. Oni się będą za to rozwijali. My nie możemy odpuścić tego, bo to jest strategiczna sprawa. Nie możemy
Ale panie pośle, konkrety. Jak można to zrobić, żeby jeżeli by rząd nie ustąpił i powiedział, że nie zastosuje się do tego, czego Unia od nas oczekuje, co zrobić, żeby Polacy nie zostali za to ukarani?
pokazać, no ale, znaczy nie wiem, co robi dokładnie.
Bo tak powiedział Donald Tusk, że będzie czynił starania, żeby Polacy nie ponieśli konsekwencji tego polityki rządu.
Nie. On mówi o polityce. On zna przywódców europejskich, potrafi im wyjaśnić różnicę między działaniami taktycznymi, które dotyczą tego rządu, a sprawami strategicznymi, które dotyczą państwa i narodu. I ja mam,
Czyli będzie przekonywał, żeby te pieniądze jednak...
żeby znajdować sposoby, żeby te pieniądze, na przykład taką drogą jest to pracowanie systemu kontroli. Ja o to się domagałem w Sejmie, kiedy była ta gorąca debata. System kontroli, żeby te pieniądze nie poszły, jak to się mówi, na rozkosz, tylko żeby one poszły na rozwój. To jest kluczowa sprawa, bo to jest jakby nowe otwarcie w całej Europie. Praktycznie to obejmuje całą Unię Europejską, przecież, czyli większość Europy, powiedzmy bez Europy Wschodniej. To jest nowe otwarcie. Chodzi o to, żebyśmy mogli w tym tak samo wystartować jak inni. Czyli dokręcić na przykład te mechanizmy kontroli wydawania tych pieniędzy, pozwolić, żeby one były wydawane, żeby służyły wszystkim Polakom, bo przecież to nie są pieniądze tylko dla PiSu. To nie jest tak, że w Polsce rząd który ma poparcie 30 parę procent.
No ale to Unia w ten sposób traci środek nacisku na rząd właśnie w sprawach związanych z praworządnością, z niszczeniem wymiaru sprawiedliwości i tak dalej, jeżeli by te pieniądze jednak przyszły.
Kwestia strategiczna jest taka, żeby nie dopuścić, żeby pieniądze zostały zmarnowane i żeby nie przyszły do Polski. Kwestia taktyczna to jest działanie tego rządu. Myślę, że tu nie będzie problemu. Ten rząd z natury jest strachliwy i tchórzliwy. Oni już dzisiaj mówią, że się wycofują z niektórych elementów reformy tak zwanej w Sądzie Najwyższym. Sami się wycofają. Chodzi o to, żeby tworzyć atmosferę i pokazywać, że Polacy są proeuropejscy, bo taka jest prawda o Polakach. I że Polacy są gotowi brać udział w rozwoju całego kontynentu, nie chcą stać z boku. I
Panie pośle, krótko bardzo proszę, jeżeli można, problem,
instrumentów politycznych do tego Donald Tusk ma bardzo dużo akurat, więc dziwię się, że pani mnie tak tutaj dociska, bo jest chyba jedynym politykiem w Polsce, który ma tak szerokie kontakty, jeśli chodzi o decydentów europejskich, zarówno na poziomie Komisji, jak i na poziomie Rady Europejskiej.
jeżeli można prosić teraz o krótkie odpowiedzi.
No pewnie.
Chciałam zapytać jeszcze o sprawę Białorusi. Jak postępować z Białorusią? Czy cisnąć sankcje, odgradzać się od Białorusi, czy próbować jednak rozmów po tym wszystkim, co tam się wydarzyło, po wyborach na Białorusi, po porwaniu samolotu, po całą tej sprawie z uchodźcami?
Konsekwentnie. Postępować konsekwentnie, czyli tak, pomagać tym Białorusinom, którzy przyjeżdżają do Polski, szczególnie jeśli chodzi o stypendia, tu mogę pochwalić rząd, żeby było jakieś, tak krytykuję to, działać na poziomie europejskim, raz w tygodniu dostarczać biuletyn do wszystkich rządów za pośrednictwem naszych placówek o sytuacji na Białorusi, pokazywać los Związku Polaków na Białorusi, jego przywódców, Poczobuta, mówić dużo o Poczobucie, o Angelice Borys, o przywódcach opozycji, dać schronienie przywódcom opozycji w Polsce, próbować różnych nieformalnych kanałów, żeby pomóc humanitarnie Białorusinom, którzy mieszkają na Białorusi, także tym niezainteresowanym polityką.
Mhm.
Taki kilkupunktowy program proponuję od dawna. Ale dzisiaj kluczem do polityki wschodniej jest też polityka europejska. Niestety rząd tu ma problem, ponieważ oni mają na tyle słaby autorytet w instytucjach europejskich, że ciężko im jest wycisnąć jakieś dobre rozwiązania, ale teraz postępować przede wszystkim konsekwentnie. Natomiast jeśli chodzi o wewnętrzną sytuację w Polsce, zwrócić większą uwagę na wywiad, kontrwywiad, na ochronę tych osób, które przebywają i są związane z tą problematyką, zarówno Białorusinów, jak i tych, którzy im pomagają na terenie Polski. To też jest taki temat, o którym się może tak wyraźnie nie mówi. Trzeba powiedzieć, że poziom bezpieczeństwa tu jest bardzo istotnym elementem. Współpracować też z Litwą i Stanami Zjednoczonymi. Litwa włożyła dużo, jeśli chodzi o ochronę dla Białorusinów, którzy wyjechali.
Panie pośle, muszę niestety na tym skończyć. Musimy się pożegnać w tym momencie z naszymi słuchaczami.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejną rozmowę.
Dziękuję.